Poranne prasowanie ubrań. Prasuję sukienki, bo jak mówiłam, nie miałam żelazka, w końcu mam żelazko. I w ogóle te sukienki to one są z metkami jeszcze. Metka, metka, jeszcze nie miałam okazji w nich chodzić. Jeszcze nie wiem, w co się ubiorę, ale te sukienki wszystkie mają metki. Więc jeszcze trzy wyprasuję. W końcu <laughs> nadszedł ten moment, że ubiorę którąś z tych sukienek, w których jeszcze nie chodziłam. Więc prasujemy. Moja fryzura ekskluzywna, wygląd poranny. Więc w końcu ubrałam summa summarum inną sukienkę niż prasowałam. Bo ta sukienka jest krótsza, a dzisiaj ma być fajna pogoda, ma być ciepło, więc ubiorę tą. Także zrobię taki szybki makijaż na opalanie się. Makijaż na opalanie się. Ja mam próbkę takiego kremu, który dostałam, jak byłam kiedyś na zabiegu na twarz. On jest właśnie taki nawilżający i nałożę jakiś podkład delikatny z filtrem. Ja twarzy nie opalam. Kiedyś dostałam próbkę takiego właśnie kremu do twarzy i to jest 50 i on jest z kolorem, więc akurat świetnie będzie się nadawał. Twarzy, jak mówiłam, nie opalam. Niepotrzebne mi są dodatkowe zmarszczki, czyż nie? Więc fajnie, że przez przypadek znalazłam próbkę tego podkładu, kremu, bo jest fajny z kolorem, przy okazji chroni twarz, więc wyrównuje troszkę koloryt skóry, także perfekt. Brwi zrobię, dodam może trochę bronzera i różu i to będzie mój makijaż na opalanie się. Oczywiście nie musiałabym nic nakładać. Jak już mówiłam, twarzy nie opalam, więc mogę ją trochę pomalować. Kredka do brwi z NYX. Braki, które mam na brwiach, gdzieniegdzie. Bardzo fajny, naturalny efekt daje. Trochę różu i z palety IT Cosmetics. On jest taki z drobinkami, więc dzięki temu nasza twarz będzie ładnie się mieniła, świeciła, czyli to, co lubię. Rozświetlacz Sephora, bardzo fajny. Troszkę. I błyszczyk z Kicks, swoją drogą bardzo fajny, bardzo go lubię, już mało mi zostało. Lepszy jest niż Fenty Beauty, który tak średnio mi odpowiada. Ten jest bardzo fajny i widzicie, już go jest mało. Fajnie wygląda na ustach, ładnie pachnie, tak waniliowo. Jest taki smaczny i przyjemny na ustach. Ten Fenty taki sobie jest bez szału. Make-up no make-up na plażę.
Także kończę, odezwę się później. Jeszcze robimy teraz, czyli robimy, Marcin robi jakiś obiad, żeby zjeść, piknik sobie zrobimy. Muszę podładować baterię, słyszymy się później. Okej, więc jednak się przebrałam, ubrałam tą bluzkę, czy bluzkę, sukienkę, tą, którą wyprasowałam, bo jednak te długości, jak już mówiłam nieraz w haulu, są zdecydowanie dla mnie. Pod spodem już mam strój kąpielowy, taki czerwony. I wypijamy kawę, bałagan za mną, sorry, ale jak zawsze gdzieś wybieramy się, szykujemy wszystko, to jest rewolucja w domu. Kawę jeszcze wypiję drugą. Marcin poszedł po samochód, może wstąpimy do sklepu, bo mam ochotę na jakieś smakowe piwko, 2% albo 3,5, bo takie jedynie można kupić. I fryzurę zostawiłam na cebulę, bo stwierdziłam, że najwygodniejsza taka fryzura, więc tylko troszkę poprawiłam. Prawie za każdym razem jeździmy w inne miejsce. Ostatnio też byliśmy w fajnym miejscu, nagrywałam trochę, więc na pewno połączę to w tym vlogu.
When we wake,
Czemu nie?
hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Find what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Cool.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Nie może być tak.
Side by side and
No my jemy!
no limit to what we can do.
Melinia, zostań.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
To jest paradise dom.
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Się ludzie pchają. Tyle tych samochodów. Więc kupiłam piwo, myślałam, że będzie jakieś fajne smakowe. A smakowe było tylko bezalkoholowe, no to w ogóle bez sensu kupować. <laughs> Lepiej kupić napój.
By było trzeba ten dodać do
I tutaj kupiłam w końcu Heineken 3,5%. I wzięłam jeszcze jedno takie, którego nie piłam nigdy. Myślałam, że może to jest jakiś taki drink czy coś w tym stylu, a to chyba też jest piwo. Jakieś takie dziwne, inne. Więc zobaczymy. Także tyle ciekawego, jeśli chodzi. Zawiodłam się trochę. <laughs> Wyjedziemy. Prawie która godzina? Pół do drugiej. Alanek modnisia. Modnisia.
Making moves, trying to get away from this life I'm living. Same old things every day, wanna change this feeling. Wasting no more time, don't care about what you're saying. Try to keep me down, no time for all your playing. Yeah, even if you doubt me now, you should know I don't care about the things you say. Yeah. I don't even know what I want no more, no more, no more, yeah. I'ma figure out what to do with all my time, my new life, yeah. I don't even know what to do right now, right now, right now, yeah. I'ma figure out what to do with all my time, my new life, yeah. I don't wanna try again, try again, try again, try again. I don't wanna try again, try again. All we had were those memories, time to make some new ones. Sun is up, I'm wide awake, we're not getting younger. If you still love me, then please just let me go. I won't stay with you, I need to live my own life. Yeah, even if you doubt me now, you should know I don't care about the things you say. Yeah. I don't even know what I want no more, no more, no more, yeah. I'ma figure out what to do with all my time, my new life, yeah. I don't even know what to do right now, right now, right now, yeah. I'ma figure out.
Także samochodów pełno. Oh my god. What is going on in here? Teraz nie będzie miejsca parkingowego, co?
Kurde, zobacz.
Jesus.
Tak, na pewno gdzieś tak stanę znów i mandat dostanę.
Właśnie.
Jak widzicie, pełno samochodów. Ciekawe, czy będzie miejsce parkingowe. Może być ciężko, tam ktoś wyjeżdża, a tamten już czeka. Więc ciężka sprawa ogólnie. Z parkingiem.
Wygląda, jakbym chciał kogoś zabić.
Tak? O, tutaj trochę jest, ale ciężko będzie się wcisnąć.
Patrz, jak stanęli, ten jak stanął.
Tak chujo, ale patrzcie, tutaj wszędzie tak stają. Patrzcie, jakie odstępy mają. No tam jest jakiś mały. Widzicie? Okej, więc jeszcze zostało nam kilometr drogi, ale zobaczcie, tu jest ładnie. Tutaj też jest taka mała plaża.
Czyste morze. Jakieś glony.
I tam to trzeba przejść, tam. Widzicie, ile ludzie idą po skałach gdzieś tam. I tam z tamtej strony pewnie.
Ale tam gdzieś oni idą, tam gdzieś jeszcze.
Niektórzy idą z tej strony, niektórzy idą tutaj, więc nie wiem, o co chodzi, ale to z tamtej strony jest to jakaś plaża.
I to chyba z tamtej będzie, no. Tam się wydaje, patrz. Tak, tak jest.
Więc jak widzicie, ładnie. Idziemy tam dalej. Podążamy za tłumem. Od razu wspinaczka górska. Po skałach się spinamy. <laughs> Idziemy przez las, bo tędy jest szybciej. Pokazywałam wam właśnie, że dużo osób tędy idzie, więc my też idziemy. Torba dość ciężka, ale od razu dodatkowo sport, trening, widzicie? Przez las. Dobrze, wzięłam buty odpowiednie. Trampki, więc nie ma problemu. Także lecimy z koksem. Let's go to the beach, beach, let's go to the beach. O, już chyba to jest tutaj, tak mi się wydaje. Zobaczymy.
Tam jak się rozwalili.
Że tam jest też taki zaułek, no.
Ale tam może tak nie wiem, no.
Tam daleko. No chodź, Janiu.
Dawaj jak.
Nie boi się, idziemy.
Jest.
Zobaczcie, jak tutaj fajnie. Jakaś ścieżka wąska. W takim lesie. Po takich ścieżkach się spaceruje super, naprawdę. <laughs> Pomimo tego, że mam ciężką torbę. Ale bardzo ładnie to jest. Jak widzicie. Uff, się trochę zmęczyłam. Bardzo dużo samochodów było. Myślę, że tam na pewno jest dużo ludzi. Droga z przeszkodami. Pomału. Co, zgubiliśmy się? O, Jesus, ale co za las, co? Jakieś ścieżki są tutaj wąskie. Alan, chodź. Okej, także jesteśmy już prawie na miejscu. Kawałek drogi było, ale ładnie jest tutaj. Taka zatoczka. Za chwilę wam pokażę, jak tutaj wygląda. Toalety są za nami, <laughs> więc dobrze skorzystałam. I już dotarliśmy do miejsca docelowego. Już się zmęczyłam naprawdę. <laughs> Kawałek drogi jest. Jeszcze torby mam dość ciężkie, bo mamy obiad i wszystko, więc...
Ładne kwiatki są. Nie widzisz?
Nad czym się zastanawiasz?
Czy tu już szybko zbijamy się?
Z tej strony wieje, z tamtej pewnie nie wieje, co?
Ale tu jeszcze jest, patrz, widzisz? No to tu jest,
Okej, także jesteśmy już prawie na miejscu. Kawałek drogi było, ale ładnie jest tutaj. Taka zatoczka. Za chwilę wam pokażę, jak tutaj wygląda. Toalety są za nami, <laughs> więc dobrze skorzystałam. I już dotarliśmy do miejsca docelowego. Już się zmęczyłam naprawdę. <laughs> Kawałek drogi jest. Jeszcze torby mam dość ciężkie, bo mamy obiad i wszystko. Kubków, raczej talerzy nie mamy. Mały szczegół. Więc w kubkach jemy obiad makaron. Ups, z warzywami. I tutaj z tej strony jest ciepło, gorąco, bo słońce grzeje. Z tamtej strony, bo z drugiej strony też jest woda, to wieje i jest nawet, można powiedzieć, chłodno.
Próbuję.
Także jemy.
Okej, więc jest już gdzieś koło 5.
Jest 17:60.
I idziemy zobaczyć tutaj na górę coś ciekawego, w sensie na widok. I będziemy się zbierać
Ej, po jednej stronie plaża, po drugiej.
do domu, więc tutaj jest plaża, znaczy tutaj jest woda, tutaj jest woda, a tutaj jest, jak to nazwać?
Przejście.
Przejście, no. <laughs> Po prostu.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, You and I can weather any storm.
Jak mam, że ja mi idzie. Idzie życie.
Okej, więc już dotarliśmy i tutaj właśnie jest obok taki barek, restauracja, więc jeszcze piwka się napijemy, dzieci jedzą lody i jedziemy do domu, a raczej pewnie do sklepu.
Patrzcie, widzicie?
Cały dzień słońce świeci i w ogóle chmurki na niebie nie ma.
Nie umie. Nie umie.
A co zakupy zrobimy, bo brakuje nam
Proponuję dobry litr.
rzeczy spożywczych do domu, więc po drodze od razu załatwimy sprawę.
Nice.
Jabłka mają?
To jest
Nie wiem, są jabłka? Chyba nie.
Nic nie ma.
Nic nie ma. Pustki, banany. Sałaty też żadnej nie mamy. Więc my już jesteśmy w domu. Moja fryzura czaderska, bo ściągnęłam sobie gumki z głowy, więc mam taką czaderską fryzurę. Także jesteśmy już w domu, jest godzina 28. I właśnie pokazywałam Wam, że byliśmy na zakupach spożywczych w Lidlu i pokazywałam Wam, że są fajne szklaneczki, takie kolorowe, widzicie, do picia. Ja kiedyś kupiłam taką jedną, nie wiem w jakim sklepie i fajna ona jest, do tej pory ją mam, więc fajna na kawę czy na jakieś napoje. I tutaj ma też dołączone rurki. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem aż, więc spoko. Było na tyle, jeśli chodzi o ten dzień. Następny filmik będzie haul ze sklepu H&M, bo wczoraj nagrywałam i naprawdę są fajne rzeczy. Będzie to haul letni, będą buty, bluzki, sukienki, także naprawdę będzie fajne. Do zobaczenia.